Witam, dzisiaj pokażę Wam wentylator stojący firmy Blow. Na filmie zaprezentuję również, w jaki sposób należy go zmontować. Jest to wentylator o mocy czterdziestu pięciu watów i ma wysokość stu dwudziestu pięciu centymetrów, jest ona regulowana. Wentylator posiada trzy prędkości pracy oraz możliwość ruchu oscylacyjnego. Teraz na filmie pokazuję całą zawartość zestawu, w skład którego wchodzą cztery gumowane nóżki, plastikową nakrętkę do zamocowania wiatraka przy silniku, plastikową maskownicę na podstawę wentylatora, rurę dolną wentylatora, w której po odkręceniu jego nakrętki możemy regulować jego wysokość. Dwa elementy podstawy, które od razu odpowiednio składam. Montaż dolnej części wentylatora do podstawy odbywa się właśnie w sposób ukazany na filmie. Wystarczy przymocować go za pomocą czterech śrubek i skorzystać z dołączonej maskownicy. Nasz główny element, czyli silnik, ma moc czterdziestu pięciu watów. Mamy możliwość regulacji kąta jego nachylenia oraz mamy trzy przyciski do regulacji prędkości. Montaż silnika do dolnej części jest bardzo prosty i wystarczy nałożyć na siebie dwa elementy i przykręcić śrubką. U góry na silniku jest dodatkowy przycisk oscylacji, dzięki czemu mamy pewność, że powietrze będzie cyrkulować w pomieszczeniu. Wystarczy pociągnąć ten przycisk do góry i wiatrak nie będzie się obracał. Przewód ma długość półtora metra. W zestawie otrzymujemy dwie gęste kratownice, dzięki czemu mamy pewność, że nasza pociecha nie włoży tam swoich palców. Śmigło jest wykonane z elastycznego plastiku i ma średnicę około czterdziestu centymetrów. Przy montażu producent zaleca najpierw złożyć podstawę wentylatora, a następnie jego górną część ze śmigłem. Ja jednak zacznę od montażu elementów przy silniku. Nakładamy tylną kratownicę na silnik i przykręcamy dołączoną nakrętką. Następnie nakładamy śmigło na trzpień silnika, tak by trafiło ono w bolec na trzpieniu. Zakręcamy śmigło nakrętką odwrotnie do wskazówek zegara.
Rozpinamy cztery spinki mocujące na przedniej kratownicy i przykładamy ją do tylnej kratownicy i następnie zapinamy wspomniane spinki. Górna część jest już gotowa. Pozostało złożyć dolną część wentylatora. Jak widać na filmie, dwa elementy podstawy składamy na krzyż. Rurę dolną mocujemy z podstawą za pomocą czterech śrubek i wszystko zakrywamy maskownicą. Składamy górną część wentylatora z dolną i skręcamy za pomocą śrubki. Wentylator jest już gotowy do pracy. Teraz na filmie pokażę trzy prędkości jego pracy oraz pod koniec filmu poziom hałasu silnika, który jest naprawdę niewielki i cały wentylator pracuje cicho, nawet na trzecim biegu. Tak jak wspomniałem wcześniej, by wyłączyć funkcję oscylacji, wystarczy pociągnąć do góry przycisk pracy obrotowej. Wentylator ten posiadam od około tygodnia i nawet przy ciągłej pracy przez około osiem godzin nie nagrzewa się dość mocno, a dzięki funkcji oscylacji jest znacznie przyjemniej w pomieszczeniach mimo panujących upałów.